Pikowanie. Otóż to takiego. Wyciągamy sobie roślinkę delikatnie, tak żeby nie uszkodzić korzeni. Tak ta roślinka wygląda. Pomidorek w tym przypadku. Tu mamy korzenie. Te pierwsze listki to możemy sobie od razu urwać. No, roślina ich nie potrzebuje. Zostają same liście właściwe. I tak jak mamy to tutaj, przekładamy tą roślinkę do nowej doniczki, do pojemnika nowego. Do środka dajemy ziemię. Takiego pomidorka tutaj wkładamy i do tego poziomu tutaj zasypujemy ziemię. Tak to ma finalnie wyglądać.